Witam Was serdecznie na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Słuchajcie, dzisiaj mamy rzecz absolutnie wyjątkową. Pamiętajcie, kilka tygodni temu zapowiedziałem Wam, że wraz z firmą Polizingowe przekażemy na rajdzie Koguta dwa samochody. Jeden będzie do wygrania w drodze konkursu, drugi w drodze licytacji. No i właśnie teraz przyjechały te samochody do nas już w takiej finalnej, poprawionej formie. Mamy obok siebie Wartburga, o którym więcej opowie Artur.
No, widzieliśmy się około dwa miesiące temu. Wartburg już wtedy był w świetnym stanie, ale jak pamiętacie, tego błysku nie uświadczyliśmy wtedy. To zasługa e, Kamila i naszych lakierników. E, Dzięki niemu została podnowiona. Odnowiony tak naprawdę jest tylko dach, cała reszta samochodu jest wylakierowana na nowo. Tutaj nie dało się żadnych półśrodków. Niestety te zmatowienia były tak poważne, że wymagały dosyć intensywnych prac, więc podjęliśmy decyzję, że cały samochód zostanie polakierowany. Widzimy, że jeszcze nie mamy z tyłu wlotów. Pamiętacie, był taki post na Facebooku, już je mamy. Lada moment po uzyskaniu na nadwoziu naklejek e, okazjonalnych z okazji rajdu zostanie uzupełniony o wloty, ale mamy do Was jeszcze jedną gorącą prośbę. Nie mamy korbki szyberdachu.
O!
A w czerwcu może być gorąco i ta korbka mogłaby się okazać zbawieniem przy powrocie dla tego, kto wygra tego Wartburga. Więc korbka poszukiwana. Jeżeli ktoś ma korbkę do Wartburga, jak najbardziej jesteśmy zainteresowani. Jeżeli ktoś by nam chciał ją podarować, super, sprzedać, również kupimy. Oprócz tego, no okazało się, że co, Wartburg długo stał wcześniej i mimo że poziom oleju w skrzyni był, to jednak łożyska były w nim dopiero do połowy. No i zaczęły się odzywać, więc są, jest cała skrzynia biegów po remoncie, jest nowy rozrząd, oleje, filtry, oczywiście chłodnica, jak to zwykle bywa, również e, ciekła, więc też jest wymieniona. Cały przegląd hamulców, nowe okładziny, układ wydechowy. To, co jest najważniejsze, mamy też nowe halogeny z epoki. Blink, blink, jest <laughs> wisienka na torcie. No i co? Zostanie nam znaczek, zwieńczenie tych prac. No i sami możecie ocenić, tak naprawdę wnętrze zostało tylko wyczyszczone, przeprane. No i samochód wygląda naprawdę yy, bardzo ładnie. To, co jest najważniejsze i to, co Was na pewno będzie bardzo interesowało, jak można wejść w posiadanie tego Wartburga. Otóż nie będzie to losowanie, będzie to konkurs. Co ważne, wygrywa Wartburga ekipa. Nie wygrywa Kowalski i Ksiński, tylko wygrywa dana ekipa, bo mamy zgłoszone ekipy do rajdu. Pierwszym warunkiem jest rejestracja na naszym portalu aukcyjnym bidcar kropka p l, założenie sobie darmowego konta, które uprawnia potem do korzystania. Portal też jest darmowy, zawsze będziecie mogli swój samochód sprzedać na aukcji. To jest warunek pierwszy. Warunek drugi, w pakietach startowych znajdziecie wlepki.
Będą dwie wlepki, wlepka Bitcaru i poleasingowego. Należy je nakleić na samochód oraz zrobić zdjęcie i pod naszym postem konkursowym na profilu, stosownym poście odnośnie tego konkursu, zamieścić zdjęcie tych wlepek oraz opisać, gdzie pojechalibyście w pierwszą podróż tym Wartburgiem. Konkurs trwa do piętnastej w sobotę, tak, w dniu finału. My musimy mieć chwilę czasu, żeby wyłonić pięć ekip, które zrobią to najlepiej. W jury konkursowym będą nasi przedstawiciele, wasi przedstawiciele, którzy podejmiemy tą decyzję, jakie pięć ekip. Ale to jest jeszcze nie koniec. Te pięć najlepszych ekip i pięć najlepszych opisów zostanie przedstawione na scenie w dniu konkursu. Te, która zdobędzie największe wasze oklaski, zostanie zwycięzcą Wartburga i odjedzie ze Stegn Wartburgiem już do domu. Trzymamy kciuki za waszą kreatywność i za to, żeby to wam udało się wygrać ten samochód.
Pamiętajcie, że im więcej kreatywności właśnie w waszym komentarzu, tym zwiększają się wasze szanse na wygranie tego wspaniałego samochodu, który już wcześniej, szczerze mówiąc, wyglądał bardzo dobrze, ale teraz wygląda rewelacyjnie.
Chodzi o to, samochód ma cieszyć, nie być utrapieniem. Oczywiście na pewno znacie się pewnie lepiej od nas na tego typu motoryzacji i na pewno jeszcze coś znajdziecie, dodacie jakieś swoje smaczki, czy coś będzie do poprawienia, jak, tak to jak to jest w starych samochodach. Natomiast staraliśmy się, żeby te najgorsze prace, najtrudniejsze, właśnie blacharsko-lakiernicze i tak dalej, skupicie się na jakichś ewentualnie detalach, smaczkach, żeby sobie go spersonalizować, ale na pewno będzie służył długie, długie lata.
I jedno jest pewne, skądkolwiek jesteście, to tym samochodem ze Stegny tam na pewno dojedziecie.
A jakbyście nie chcieli nim wracać na kołach, nasza laweta wam go dostarczy pod dom, też się o to nie musicie martwić. Decyzja należy do was.
Od was również jest drugi samochód.
Od nas jest drugi samochód, to jest z naszej drugiej firmy, z Bitcaru. O tym samochodzie więcej opowie wam Radek, mój brat, jako przedstawiciel platformy aukcyjnej bitcar kropka p l. Za chwilę więcej o Passacie.
No to panie Radku, zapraszamy. Drugim samochodem przekazanym od firmy poleasingowej i Bitcar jest Volkswagen Passat. On się wyróżnia od Wartburga, no oprócz tego, że jest Passatem oczywiście i swoją sylwetką, swoją historią, wyróżnia się tym, że to będzie auto przekazane na licytację, czyli tutaj będziemy się normalnie licytować, kto da więcej, odjedzie tym samochodem. I co w nim zrobiliście?
Co w nim zrobiliśmy, jak widzisz, no troszeczkę nabrał blasku.
To prawda.
Ten, tak jak wspomniałem wcześniej, ten ostatni sznyt został mu nadany. Zadbaliśmy o kosmetykę, przedni pas został odświeżony, tutaj jest nowy lakier na przednim pasie, bo stwierdziliśmy, że jednak to tego wymaga, jeżeli auto ma być sprzedane, ma cieszyć kolejnego właściciela, no to musi być ładne i sprawiać przyjemność. Przede wszystkim środek, zadbaliśmy o niego tak jak potrafimy najlepiej.
Tutaj jest kompleksowo wyczyszczony, wyprany, tapice.
Wow!
Do tego dołożyliśmy naprawdę wielu starań, żeby on wyglądał tak, jak wygląda.
Wow!
Myślę, że robi wrażenie. Jak na te lata, kolorystyka w dotyku jest naprawdę fajnie.
Robi wrażenie. Ale teraz to wszystko, proszę ja ciebie, odżyło.
Tak, odżyła, ale słuchaj,
Wtedy już było dobrze, ale teraz jest naprawdę...
jeszcze tutaj będzie taki ostatni sznyt, z uwagi na to, że z, dzięki współpracy z firmą Max Dywanik będą tutaj do niego zrobione dedykowane dywaniki. Był tutaj cały pomiar wnętrza kabiny przeprowadzony w technologii trzy D, także one będą szyte od początku, na miarę, od podstaw, także to też będzie taki dodatkowy akcencik, wisienka na torcie, która ozdobi taki tak ostatecznie jeszcze auto i nowy użytkownik będzie mógł naprawdę pochwalić się czymś, co jest no, niespotykane i oryginalne. Tak dodatkowo. E, idźmy dalej. E, oczywiście z mechaniki filtry, olej, wszystkie płyny, zostało to wymienione, również rozrząd, żeby już zdjąć z głowy przyszłemu właścicielowi wszelkie te takie codzienne, tutaj taki cudzysłów, czynności, które każdy z nas wykonuje po zakupie samochodu. Także to już jest tu zrobione, jest on już do dyspozycji przyszłego właściciela, żeby po prostu cieszył i jeździł. Jest przygotowany, można wsiadać, można jeździć. Oczywiście nowy akumulator z racji lat, no to już po prostu wypadało zrobić, to musiało być zrobione.
Czyli wszystkie takie sprawy czysto eksploatacyjne są, są wykonane.
Jak najbardziej.
Ale ty, jaki ten lakier jest gładziutki teraz.
No oczywiście dostał tutaj e, kilka zabiegów, e, pełna, pełna polerka, do tego e, tył został też odświeżony, tutaj miał małą wgniotkę, więc to też zostało wszystko zrobione blacharsko, e, tylna belka pod zderzakiem e, analogicznie, także tutaj też zadbaliśmy o to, żeby to wyglądało, żeby to miało ręce i nogi i, i żeby nie było po prostu wstyd przekazać komuś e, niedokończonego projektu. Także tutaj oczywiście można z nim jeszcze zrobić wiele. No ale nie można zabrać tej przyjemności przyszłemu właścicielowi, żeby też mógł jakby tutaj swoje dwa grosze do niego dołożyć, żeby był to taki indywidualny, fajny projekcik.
Brak słów. Brak słów.
No cieszę się, że się podoba.
No nie, no jest rewelacja. W lakierze można się dosłownie przejrzeć. Czego możemy życzyć? No możemy życzyć tego, żeby auto się sprzedało za jak najwyższą kwotę, bo wszystkie te pieniądze zasilą konto rajdu Koguta, a później trafią do potrzebujących dzieciaków. Także Wartburg będzie, będzie nagrodą, bardzo ładnie to jest ujęte przez Ciebie, a Passat będzie wygraną w licytacji.
Nagrodą? Tak, będzie wygrana w licytacji, nie mamy żadnej ceny minimalnej. Startujemy od symbolicznej złotówki. Licytację przeprowadzi też taki specjalny gość, także może Was zachęci, może jego, jego sama osoba wpłynie pozytywnie na Was i będziecie chcieli e, jak najwyższą kwotę przekazać. Tak jak wspomnieliśmy, Kamil wspomniał wcześniej, no szczytny cel, no o to tu chodzi, chodzi o pomaganie.
A my też możemy licytować prywatnie?
Czemu nie? Liczy się, że tak powiem, cel. Cel uświęca środki.
Dobra, to, to ja mam swoją cenę i y, osobiście, prywatnie złożę, złożę ofertę. Żeby trochę tak, wiesz, podstymulować, zachęcić.
Podstymulować. Czemu nie?
A mówta!
No to, to jest konferencjer.
Co chce ta? No konferencje. Słuchajcie, jak powiedział pewien polityk, mężczyznę poznajemy po tym nie jak zaczyna, a jak kończy. Zakończymy to wszyscy razem piękną wspólną przygodą na plaży w Stegnie, gdzie te auta i my wszyscy będziemy. Także serdecznie Was tam zapraszamy.
Zapraszamy. Powodzenia w konkursie i...
I powodzenia w licytacji.
Patrzcie.
A jak myślicie, za ile pójdzie Passat?
Ja obstawiam pięć dych.
Nie.
Nie, to przesadziłeś.
Jak pójdzie, jak będzie dwójka z przodu, będzie super.
dwadzieścia tysięcy?
To ja tak do dwudziestu by było super. No to już się będziemy cieszyć.
Mi się wydaje, że